Czyli to musi być tu. A cobblestone idzie tu. Ok. Ja muszę drabinę. Ta drabina będzie tu. Jak tak. Jest dobrze. To nie będzie takie duże wcale. Taka mała piwniczka do tego. I jeszcze tak raz. Powinno być gites. Muszę zobaczyć, przebije się? Nie, to mogę, ten dirt mogę tu odstawić. Albo dobra, wstawię tego cobblestone'a tylko. Tu. Dobra, to tam raczej też nie ma nic. A i tak to muszę wykopać, no co ja robię. Netherrack. To też muszę wykopać taki tak. Kurde. Okej. I tutaj wstawiamy netherracka. Jeszcze na suficie to zrobię. Co tu robi? To żadnych nie dawałem. Wtedy nie będę mógł skakać. Chyba że... O. To zrobimy tak jeszcze. Starczy netherracka? Starczy. Raz. I będzie musiał być jeszcze raz. Bo ja chcę tutaj sobie stawić też na ziemi netherrack. Oj, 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 oj. Już sobie wstawię go. O, to będzie po kątach. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że starczy. I zaraz sprawdzę, ile nagrywam. Czy cały odcinek robimy domek. Aha, jeszcze muszę go urządzić. Szkoda, tam wstawię kiedy indziej.
Puk. Chciałem robić escape'a, znaczy taką mapę adventure, no ale przekroczyłem limit o 30 sekund i nie chciałem go robić od nowa. O, netherracka, znaczy będzie widać netherrack. Kurczę. Zaraz coś pomyślę. Muszę na chwilę tam zejść na dół. I wstawić stone'a. Pum, pum, pum. Bum. I tu był też stone. Dobra. I będzie idealna piwniczka od kapłana, który należy do tej świątyni. Jest fajny pokój. Pokoik. Bardzo miły dla oka, pełno oczu obserwujących cię. Tutaj może też buduję co. Tutaj taki o znaczek, taki krzyż. Może tam wstawię. Zobaczmy, jak to by wyglądało z tego gravelu. Taki mam jakieś takie natchnienie. Może być, fajnie wygląda. I tutaj taka pochodnia. Albo nie. Na środku. I on się do tego modli. I nie wiem. O. Czy też można robić pół bloczków z tego. On taki mały swój ołtarzyk ma. O. I to będzie tak tutaj. I może tutaj coś jeszcze wstawimy. O, mam Soul Sanda, to zrobię z Soul Sanda. Myślałem, że nie wziąłem to. O, wow, ale się gra zawiesiła. Może tutaj jeszcze zrobię coś płynącego za... Nie, nie zrobię lawy. Nie, nie, bo to mi się coś stało jeszcze. Dobra, teraz tutaj zrobimy crafting boxa. Mi się nie chciało własnego wziąć. No, żeby miał w ogóle. Stworzymy mu łóżko. Idę poszukać owcy. Są zwierzęta jakieś w ogóle. Świnie. Dobra, idę do siebie po to. Przy okazji szkło. No to kwiatów mam, a nie? Potrzebowałem kwiatów. Aha, to ja je zasiałem, no tak.
Fajny ten texture pack, mi się tak fajnie, fajnie gra. Tylko ten kilof trochę taki badziewny, ale da się go przegryźć. A, jeszcze muszę tam dokończyć tą moją podziemną farmę. Co, wiecie, o niej zapomniałem. Może coś wezmę tą lawę, może coś wykombinuję. Czego jeszcze? Wełny, wełna. 2, 3. Tą płytę naciskową sobie weźmiemy. Węgiel tu odstawię. Co odstawię? Gdzie te szkło jest? Gdzie jest szkło? Dobra, jeden stack wystarczy. A ja tu bym teraz tak przypadek wylał tutaj lawę gdzieś. Niemiło by było. Ta farma tutaj też zostanie, tak dla widoku, żeby było to jakoś wyglądało, a potem będzie taka gigantyczna. Postaram się zrobić taką wielką farmę. I tyle. Żeby było trochę więcej plonów. Wiem co, mam chyba fajnego plana, co zrobię z jednym wiaderkiem lawy już. Wy chyba wiecie, co ja mam na myśli, nie? Muszę się trochę odsunąć. Podstawię sobie jakieś klocki takiego dirta sobie podstawię tu. Żeby móc to tworzyć stąd. Kolejny klocek. Tutaj też będzie dirt. Jeszcze u góry jeden roz... A, muszę jakoś później się tam dostać. No to rozwalę jeden klocek. I pyk. Zaraz tam podstawiam dobrze. Do góry, do góry. O, fajnie wygląda. Nie wylewa się, nie przeszkadza mi w niczym. Dobra. Muszę takie fajne jakieś wejście, takie ze Nie, nie, nie będę kombinował. Ja może...
Pierw mu te szkło tutaj wstawię. Przecież nikogo ze mną nie ma, chyba że Herobrine. Stąd może by spływała lawa, ale domek mi jeszcze zjara. Tam jest... <laughs> Aha, no to kurde, po co ja to rozkupuję? Ja tu chciałem wlać lawę. Kurde no. Chcę ją gdzieś wlać, ale za bardzo to ja nie mam gdzie. Tutaj. Kurde. A zobaczmy, gdybym na przykład lawy wylał. Kurde. Nie, dobra. Nic nie urobię z tą lawą. Może potem na jakiś fajny pomysł wpadnę. Poszłem zrobić, chciałem zrobić łóżko. Dobra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ma łóżeczko, Myślałem, że coś takiego dostał, bym coś dostał. Zrobiłem mu skrzynkę. Taką malutką. Patyki. Trapdoor! Właśnie miałem coś do czegoś wykorzystać. Zapomniałem do czego, co ja z tym chciałem zrobić. Będzie miał takie jedzonko. No tutaj. Albo dobra, tutaj. Oraz drzwi, żebym nikt do domu nie wlazł. O, już wiem, gdzie dam nawet trapdora. Trapdoor to jest coś nowego, co wyszło w wersji 1.6.6. Mogę? Mogę? Mogę, mogę. Tu to miało być. Aha, dobra. Już wiem, już wiem. Muszę tu postawić jakiś klocek. I mogę. Oh, yeah. Teraz wyjść nie mogę. Nie! W miejscu. Nawet nie pierdziel, że utknąłem tutaj. Ej! Kurde no. Nic wcale śmieszne, nie? O. I tak to muszę zniszczyć. Tylko rozwal ten klocek? Kurde, nie, nie jestem mądry.
Czekaj, na razie zajmę się tym. Dobra. A jakbym na przykład, powiedzmy, dał tego tutaj, ten trapdoor. No pa. O. Myślałem, że go nie ma. No. Nie w tą stronę. Kurde, go się długo niszczy. W tą stronę, o. To by mógł tym wyjść chyba, nie? Tak, tak. I zamykamy. Jest ładnie. Fajnie, gites. Gdzie jest kolejny ten trapdoor? O. Nie trapdoor, pff, płyta. Płyta. Dobra. Ma mały, fajny domek. Nikt nie wie, co on kryje w swej piwnicy. Może mu jakiś obraz wstawia co kiedy indziej. Dobra, to był koniec tego odcinka, a wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnej części. Na razie.